W dzisiejszych uroczystościach biorą udział sztandary związków kombatanckich, szkół i instytucji pozarządowych, młodzież szkolna i jarocińscy harcerze. Uroczystość uświetniła kompania honorowa 16. Jarocińskiego Batalionu Remontu Lotnisk pod dowództwem kapitana Macieja Bukowskiego. Z pocztem sztandarowym w składzie dowódca pocztu podporucznik Michał Adamiak, sztandarowy plutonowy Marcin Siwiec i asystujący kapral Damian Marciniak. Szanowni Państwo, za chwilę nastąpi podniesienie flagi państwowej na maszt i odegranie hymnu państwowego. W skład pocztu flagowego wchodzą żołnierze 16. Jarocińskiego Batalionu Remontu Lotnisk. Dowódcą pocztu jest plutonowy Mariusz Kaczmarek, flagowym kapral Dariusz Kępa, asystującym starszy szeregowy Michał Graczyk.
Kompania baczność! Na prawo!
1939 roku o świcie spadły pierwsze bomby na Wieluń. Bohatersko broniła się załoga Westerplatte. Trudno pojąć, jak to możliwe, że synowie cywilizowanego narodu, spadkobiercy Beethovena i Goethego, synowie w niepojęty sposób przemienili się w bestie, mordowali podbite narody, czyniąc to okrutnie i na masową skalę. Wszystko to wydaje się niemożliwe, ale to ludzie, ludzie ludziom zgotowali ten los. Co było później, doskonale wiemy. Otrzymaliśmy cios ze wschodu, opuścili nas sojusznicy. Agresorzy na kilka kolejnych lat znów wymazali Polskę z mapy świata, a wojna przetaczała się z kontynentu na kontynent. Człowieczeństwo konało dzień po dniu. Na szczęście ludzkość w porę się opamiętała. Najeźdźcy, którzy zagrabili nasze ziemię, chcieli wymazać Polskę także z serc i umysłów, unicestwić ducha narodu. Nie udało im się to. Chwała bohaterom, niech żyje Rzeczpospolita. Nie zapominamy o naszych bohaterach, pamiętając słowa Jana Pawła II. Naród, który zapomina o swojej historii, jest skazany na zagładę. Dlatego dziś jednoczymy się w historycznym miejscu, w którym wspomina się jarociniaków walczących i poległych na frontach II wojny światowej, więzionych w obozach koncentracyjnych i gettach, wypędzonych i wywiezionych na roboty przymusowe. To miejsce przywołuje też pamięć o jarociniakach, którzy zmarli w wyniku tragicznych epidemii w XVIII i XIX wieku. To tutaj pochowano pierwsze wojskowe ofiary II wojny światowej, porucznika Zbigniewa Grochowskiego-Gregowicza oraz porucznika Andrzeja Wankę, lotników 34. Eskadry Rozpoznawczej należącej do 3. Pułku Lotniczego funkcjonującego w ramach Armii Poznań, których samolot PZL 23 Karaś rozbił się w Cielczy 3 września 1939 roku. Obecnie ich szczątki spoczywają na cmentarzu katolickim. Przez niektórych badaczy historii Jarocina ten przedwojenny plac jest wskazywany także jako miejsce pochówku zwłok jarocinianki Pelagii Niewrzędowskiej, pierwszej na ziemi jarocińskiej ofiary II wojny światowej, która zginęła przy lesie Tumidaj.
Dziś stajemy w tym miejscu, aby oddać hołd wszystkim, którzy zginęli i ucierpieli w działaniach wojennych, zarówno żołnierzom, jak i cywilom. Należy się im bezwzględny szacunek i pamięć. To nie tylko hołd, ale przekazanie testamentu tych Polaków, których wśród nas już nie ma. Tym, którzy tę pamięć będą kontynuować. Młodzieży, która tak dzielnie trzyma swoje sztandary w pocztach sztandarowych. Wasza obecność jest najlepszym dowodem pamięci o bohaterach walczących o wolność naszego kraju. Dziękuję wszystkim, którzy zaangażowali się w przygotowanie obchodów 80. rocznicy wybuchu II wojny światowej na terenie ziemi jarocińskiej. Dziękuję Państwu za obecność i zapraszam na dalsze uroczystości, które odbędą się 3 września w Cielczy, gdzie uroczyście odsłonięta zostanie tablica poświęcona wspomnianej dzisiaj załodze samolotu Karaś. Szanowni Państwo, po zakończeniu tych uroczystości tutaj na parkingu za Skwerem Pamięci zostanie również wyświetlony film Głosy. Usłyszymy głosy jarociniaków, którzy 10 lat temu zostawili swoje świadectwo, świadectwo tamtych dni, pierwszych dni września 1939 roku, świadectwo tego wszystkiego, co działo się w Jarocinie w kolejnych dniach września 1939 roku i w kolejnych latach tej okrutnej, okrutnej wojny. Niektórzy świadkowie tamtych dni są dzisiaj też z nami. Między innymi bohaterowie tego filmu jest pan Stefan Tobolski. Części tych osób, których głosy już usłyszymy, już nie ma, bo w minionej dekadzie odeszli, ale są ich rodziny. I za to wszystko tym, którzy 10 lat temu pozwolili zarejestrować swoje świadectwa tego okrutnego czasu, bardzo dziękuję.
Który rozbił się 3 września 1939 roku w Cielczy. Stańcie do apelu! Przywołuję kapitana Floriana Roszaka, braci Kazimierza, Zbigniewa, Celestyna i Zdzisława Kaniewskich, Edwarda Krychowskiego, Jana Marciniaka, Franciszka Samela oraz wszystkich bohaterskich jarociniaków, którzy oddali życie w obronie ojczyzny. Stańcie do apelu! Wołam do was, żołnierzy oraz wszystkich rodaków, bohaterskich obrońców ojczyzny we wrześniu 1939 roku, aby zapewnić was, że marzenia, z którymi szliście do walki o niepodległość, dziś realizujemy my, wasi spadkobiercy. Kolejne pokolenia Polaków czerpią z waszego etosu wzór patriotycznej postawy i oddania. Chwała bohaterom! Cześć i pamięć! Wzywam wszystkich polskich patriotów, żołnierzy.